Cześć, to Ania. Witaj na kanale Jogarnij się. Zapraszam Cię na pierwszą z cyklu praktykę jogi od zera. Dzisiaj skupimy się na okolicach bioder, także znajdź wygodne miejsce, rozłóż matę i zaczynamy. Połóż się teraz wygodnie na macie. Kolana zgięte, dłonie połóż na brzuchu i zrobimy sobie kilka spokojnych oddechów przez nos. Staramy się kierować powietrze do brzucha. Wyobrażamy sobie, że jest on jak balon. Z każdym wdechem powietrze wypełnia brzuch, który unosi się w górę, a z wydechem powietrze opuszcza nasze ciało i brzuch opada. Pamiętaj, aby oddech był głęboki, spokojny i połączony. Nic na siłę. I ostatni głęboki wdech przez nos i głośny wydech przez usta. Pozostań dalej leżąc na macie i wyprostuj prawą nogę, unieś ją w górę i dłonie zaplącz w koszyczek, łapiąc się za swoje udo. Postaraj się, aby odcinek lędźwiowy był przyklejony do maty i teraz delikatnie do pierwszego oporu, takiego uczucia rozciągania, przyciągnij nogę i zatrzymaj. Jeżeli jest to dla Ciebie trudne, delikatnie zegnij kolano i trzymaj. Jeżeli mięśnie się trzęsą, nie przejmuj się tym, to znak, że pracują, nic złego się nie dzieje. I jeszcze troszeczkę teraz z wydechem przyciągnij nogę, nie unoś pośladków z nad maty. Zatrzymaj i spokojnie oddychaj i nie zaciskaj zębów.
I z wydechem powoli puść nogę i teraz zegnij kolano, przyciągnij je do klatki piersiowej, lewą nogę wyprostuj i delikatnie na zewnątrz krążymy prawą nogą. Postaraj się, aby cały czas kręgosłup oraz kość krzyżowa były przyklejone do maty. Poruszasz tylko i wyłącznie prawą nogą. I zatrzymaj teraz, odłóż prawą stopę na matę i teraz lewa strona, lewa noga w górę. Zapleć koszyk na dłoniach, umieść je na udzie i zacznij poprzez zgięcie łokci delikatnie przyciągać nogę do siebie, nie unosząc pośladków z nad maty. Zatrzymaj się, kiedy poczujesz pierwsze uczucie rozciągania. I z kolejnym wydechem jeszcze troszeczkę bardziej do siebie noga wyprostowana. Świetnie. Głęboki wydech. Uginamy lewą nogę, przyciągamy ją do siebie. Prawa wyprostowana noga leży na macie i teraz krążymy na zewnątrz lewą nogą. Świetnie. Zatrzymaj, przyciągnij oba kolana do klatki piersiowej i z wydechem głowa do kolan. Zatrzymaj na trzy spokojne oddechy. Świetnie. Teraz rozbujaj się kilka razy, tak żeby pomasować trochę plecy i przejdź do klęku podpartego. W klęku podpartym ustawimy sobie nogi w pozycji balasany, czyli łączymy ze sobą stopy, a kolana są ustawione szeroko, mniej więcej na szerokość bioder. Jeżeli chcesz, możesz zrobić to jeszcze szerzej. I teraz z wydechem zaokrąglij plecy i przejdź pośladkami do pięt, jeżeli możesz, dotknij. I teraz dopiero wyciągnij ręce przed siebie Tak, żeby poczuć, że wyciągasz oba boki tułowia. I teraz z wdechem przejdź do klęku podpartego i wydech. Plecy okrągłe, schodzimy nisko, pośladki do pięt w miarę Twoich możliwości, a wdech w górę. Pracuj w rytmie swojego oddechu. I ostatni raz powtórz. Wydech, plecy okrągłe. Zejdź nisko. Wdech, przejdź do klęku podpartego. Łączymy z powrotem ze sobą kolana i przejdziemy sobie do pozycji półgołębia. Przenieś prawe kolano do przodu i teraz prawą stopę do zewnętrznej krawędzi maty. Powoli, powoli wycofaj wyprostowaną lewą nogę, aż poczujesz podparcie swojej pachwiny, lewej pachwiny na prawej pięcie. Przyciągnij dłonie bliżej do siebie i z wdechem ściągnij łopatki, spójrz w górę, a z wydechem, jeżeli masz na to ochotę, powoli i spokojnie przejdź na przedramiona. Pamiętaj tutaj, aby biodra pozostały w linii. Nie opadaj lewym pośladkiem. Spokojny i połączony oddech. Jeżeli czujesz, że ta pozycja jest dla Ciebie komfortowa, możesz nawet pozwolić sobie zejść no jeszcze niżej. I ostatni spokojny wdech przez nos i głośny wydech przez usta.
Przejdź z powrotem na przedramiona. I teraz zadanie. Chcesz ugiąć lewe kolano, ale zrobić to w taki sposób, aby Twoja pachwina nie uniosła się z nad prawej pięty. Czyli pamiętaj, jeżeli tutaj już czujesz, że pachwina zaczyna się unosić, to zatrzymaj i z wydechem opuść z powrotem lewą nogę na matę. Zrobimy to cztery razy. Jeden, dwa, trzy i cztery. Świetnie. Powoli wychodzimy z pozycji, przejdź bliżej dłońmi do swojego ciała, przyciągnij lewe kolano do siebie i powolutku wyplącz się z pozycji. I teraz lewa noga, lewe kolano do przodu, lewa stopa do prawej krawędzi maty i powoli wycofujemy wyprostowaną nogę, odszukujemy podparcia, dłonie bliżej, wdech, spójrz w górę, ściągnij łopatki i wydech, jeżeli masz ochotę, przejdź nisko. Pamiętaj, aby utrzymać biodra w linii, nie opadamy. Spokojny i połączony oddech. I ostatni głęboki wdech i wydech. Przechodzimy na przedramiona i teraz zginamy prawe kolano. Pamiętaj, aby tutaj też brzuch był aktywny, delikatnie pępek wciągnięty do kręgosłupa. Jeden, dwa, pracuj z oddechem. Wdech w górę, wydech na dół. Świetnie. Powoli wychodzimy z pozycji i wracamy do klęku podpartego. Super. I teraz przejdziemy sobie do siadu skrzyżnego i zrobimy sobie pozycję motyla.
Może to być na samym początku troszeczkę niewygodna, bolesna pozycja, ale nie przejmuj się, wszystko da się wypracować. Połącz ze sobą stopy w taki sposób, aby podeszwy były ze sobą złączone. Jak widzisz, kolana na razie są wysoko, absolutnie się niczym tutaj nie przejmuj. Teraz dłonie. Ułóż je w taki sposób, aby kciuki weszły pomiędzy podeszwy u stóp. Czterema pozostałymi palcami trzymasz się za stopę i Twoim zadaniem jest teraz wyobrażenie sobie, że Twoje stopy są jak książka i chcesz je rozłożyć. Zatem zewnętrzna krawędź stóp pozostaje ze sobą połączona, a Ty chcesz ściągać kolana nisko w miarę swoich możliwości do maty. Zamknij na chwilę oczy, weź głęboki wdech i głośny wydech przez usta. Jeżeli ta pozycja jest dla Ciebie bolesna, to możesz dodać delikatny ruch. Puszczamy wtedy stopy, zaplątujemy sobie koszyczek i po prostu machamy kolanami góra-dół. Wybierz, która wersja jest dla Ciebie na chwilę obecną bardziej komfortowa. Pamiętaj, nic na siłę. To ma być przyjemne. Ale oczywiście powinnaś czuć delikatny, rozciągający ból. Ok, ostatni głęboki wdech i wydech. Uśmiechnij się, świetnie Ci idzie. Ostatnia pozycja przed nami. Połóż się teraz z powrotem na matę. Nogi wyprostowane i teraz prawa stopa wędruje pod lewy pośladek. Tyle, ile możesz. Świetnie, ułóż się wygodnie. Pociągnij ręce za głowę i teraz w lewą stronę. Łopatki dociśnięte do maty i spokojnie oddychaj przez nos. I spokojnie z wydechem wróć. Ułóż ręce wzdłuż ciała i zmieniamy stronę. Teraz podłóż lewą stopę pod prawy pośladek. Fajnie by było, jeżeli uda Ci się ustawić biodra w linii i z wdechem ramiona za głowę i w prawą stronę.
Możesz się tutaj skoncentrować na przepływie powietrza przez Twoje ciało. Ostatni głęboki wdech i wydech. Wracamy do centrum i przechodzimy do relaksu. Jeżeli masz ochotę, wejdź do pozycji szawasany, ale ja dzisiaj też zapraszam Cię do tego, aby ułożyć sobie nogi tak jak w poprzednim ćwiczeniu, czyli łączymy ze sobą podeszwy u stóp. Pamiętaj, aby nie odczuwać bólu. To ma być przyjemne. Jeżeli czujesz, że tutaj za bardzo ciągną Cię pachwiny lub gdzieś jest jakieś uczucie napięcia, to wróć do szawasany albo podłóż sobie coś tak, aby mieć podparcie na kolanach. Weź teraz głęboki wdech i głośny wydech. I podziękuj sobie w myślach za dzisiejszą praktykę, za to, że znalazłaś czas dla siebie i spędziłaś trochę czasu na macie, ucząc się świadomego ruchu. Relaks jest bardzo istotnym elementem każdej praktyki. Jest to czas na integrację, zatem nie pomijaj go. Pozwól, aby ciało przyjęło tą pracę, którą wykonałaś na macie i pozwól, żeby twoje myśli jeszcze zostały tutaj. Nie wędruj nigdzie.
Jeżeli masz jeszcze pięć minut, pozostań w relaksie. Jeżeli nie, to powoli będziemy wychodziły. Poruszaj delikatnie palcami stóp i rąk. Jeżeli masz ochotę, to przeciągnij się jak po dobrej drzemce i powoli połóż się na prawym boku, a jak będziesz gotowa, to usiądź. Ja z tego pięknego miejsca, z tej jesiennej scenerii serdecznie Ci dziękuję za dzisiejszą wspólną praktykę. I jeżeli podobała Ci się ta sekwencja i chcesz więcej takich powolnych, delikatnych praktyk jogi, koniecznie pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał, polub to wideo, zostaw mi komentarz. To jest naprawdę ogromna motywacja dla mnie, aby tworzyć jeszcze więcej i jeszcze lepsze treści specjalnie dla Was. Dziękuję Ci serdecznie i zapraszam jeszcze raz. Do zobaczenia na macie.
Just move on up for peace you find.